Dobra.
Co ci dropło z tej piniaty?
Halo?
Co ci dropło z piniaty?
Ja nie byłem na piniacie.
A mi trochę ja byłem. Jeden smoczy odłamek mi dropło. Co ci dropło z tej piniaty? Nie dużo, ale ale zawsze coś, nie?
Co ci
Ja nie byłem na piniacie.
A mi trochę ja byłem.
Halo?
Co ci dropło z piniaty? Jeden smoczy odłamek mi dropło.
Ja nie byłem na piniacie.
To jest złotówka, nie?
Nie dużo, ale
Nie, nawet mniej, pół grosza.
No masz tego.
A mi trochę ja byłem. Co to?
Na live.
A ja to... To jest złotówka, nie?
O kurwa.
Nie, nawet mniej, pół grosza.
No masz tego.
Co to?
Na live. Ja muszę jeszcze zastartować tego. MCK.
Kogo?
Dobra. Dobra. Idę po wiatrak jeszcze.
Po co idziesz?
Zaraz wracam, idę po wiatrak.
Ok.
Słyszysz? Halo, halo.
O.
Weź na live'a, zobacz, czy widać tego.
MCK nie, MCK nie widać.
A co widać?
Czarny ekran, no.
Czarny ekran, to poczekaj. Ej, słychać ten? <laughs> No, bo chyba słychać ten.
Słychać, słychać.
Słychać ten? Jezus Maria, chwila. Bo dawno live'a nie robiłem.
Masz echo.
No mam właśnie, poczekaj.
Ej, żyjesz tam? Ej, Olin3k. Kurde. Aj, aj, aj. Nie odda. Dobra, oddało. Nie odda. Kurde. Dobra, oddało. Dobra, oddało. Ostatni raz. Kurde. Ostatni raz. Ostatnie dwa razy. Proszę. Odda? Nie oddało. Kurde.
Halo.
No oddaj.
Halo, halo, halo.
Oddało. No czekaj, bo ja się bawię w tego króliczka. Dobra, odda. Dobra, oddało. Ostatni raz, ostatni raz. Proszę, oddaj.
Uuu.
No jaki to jest drop?
Czekajcie.
Co to jest za drop? Mam to 4 diamenty na 5. No musi na 0 wyjść chociaż.
Sorry, bo kolega się troszkę podnieca.
Dobra, teraz oddało. I teraz nie odda, super będzie. Odda, dobra, oddało. Dobra, mam 16. Aha, łatwo tylko.
Halo. Bęk.
Ja mam dwa klucze. Ten Starbucksa.
Tak?
Ale nie można ich otworzyć jeszcze.
Halo, halo, halo.
Ja mam dwa klucze. Ten.
Halo, halo, halo.
Ale nie można ich otworzyć jeszcze.
Co tam? Halo.
Halo.
Halo! Halo, halo, halo. Jezus, słuchaj. Halo.
Halo.
Halo! Chwila.
Wynoszę ten mikrofon, kurwa, z cipy. Jezus,
Echo jest.
No bo ten mam odpalony. Chwila. Wynoszę ten mikrofon.
No i lecimy.
Jezus.
Echo jest.
No bo ten mam odpalony.
No i lecimy. Echo jest. No i lecimy. No spokój się. Proszę.
Ty wiesz, że już mam live'a?
No spokój się. Proszę.
Ty wiesz, że już mam live'a?
O, spokojnie. No spokój się. Proszę.
Dobra, czekajcie, muszę ogarnąć to, żeby mi nie wiał wiatrak.
O, spokojnie.
Dobra, czekajcie, muszę ogarnąć to, żeby mi nie wiał wiatrak. Para para pa pa. O.
O! O! Para, pa, para, para, pa. O! O!
Para para.
Ra, pa, ra, pa, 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 pa.
Teraz wieje mikrofon? Cicho teraz.
Jak gra, ile ogląda osób?
Teraz wieje mikrofon?
Jedno. Ale dużo.
Ty wieje mikrofon teraz? Cicho teraz.
Za Donate zrobię śmigło.
Jak grał? Ile ogląda osób?
Na kamerce?
Aha, no na kamerce. No.
Ale ile ogląda osób?
Jak dużo.
Ty wie mikrofon teraz? Cicho teraz.
Ale dużo.
Ty wie mikrofon teraz?
Za Donate zrobię śmigło.
Jak grał? Ile ogląda osób?
Na kamerce?
Ej, no cicho, bo nie słyszę, czy wieje mikrofon.
Za Donate zrobię śmigło.
Ale dużo. Ile ogląda osób?
Ty wie mikrofon teraz?
Na kamerce?
Aha, no na kamerce.
Ale dużo.
Ty wie mikrofon teraz?
Za Donate zrobię śmigło. Na kamerce?
Ej, no cicho, bo nie słyszę, czy wieje mikrofon.
Na kamerce?
Ej, no cicho, bo nie słyszę, czy wieje mikrofon. Dobra, to na pewno nie będzie wiało. Gramy. Dobra.
Gramy w hazard.
Dobra.
Oddało.
Dobra, to na...
Dobra, skibidi toilet. Odda. Nie oddało? Ach, kurde. Gramy w hazard. Nie odda. Ajajaj.
Dobra.
Oddało. Dobra, skibidi toilet.
Odda?
Odda. Kurde. Nie oddało? Ach, kurde. Nie oddaję w ogóle teraz.
Ej, czemu?
Gramy w hazard. Nie odda. Ajajaj.
Dobra.
Oddało. Dobra, skibidi toilet.
Odda?
To! Kurde. To tam było 3 na jedną marchew, na jeden diament.
Nie oddaję w ogóle teraz.
Co to kurwa jest?
Dobra. Aha.
Czemu nie widać ekranu?
Dobra, oddało? To! To tam było 3 na jedną marchew, na jeden diament.
No nie oddaję powoli.
Co to kurwa jest?
A co jest z tym dropem? Aha. Na 6 diamentów na jedną marchewkę, nie?
Czemu nie widać ekranu?
Dobra, oddało.
Oddało?
Łatwo.
Tam było 3 na jedną marchewkę, na jeden diament.
No nie oddaję powoli. A co jest? Kurde, diament.
Dropem.
Na 6 diamentów na jedną marchewkę, nie? Dobra, oddało.
Nie no, na takie.
Łatwo.
No na takie zero wychodzę.
No 9 już marchewek mam. Kurde, diament.
No dobra, oddało. Chociaż teraz.
No i nie odda. Dobra, oddało. Jakby to nie oddało, to mi się zesrał. Oj, nie oddało.
Beka.
Jestem tak na minusie.
Beka troszkę było.
Jestem tak na minusie.
Ja już jestem na serwerze, a dalej pokazuję na tym, że nie mamy na serwerze. Auuu.
No już jesteś. Dobra, 17 oddaję, oddaję.